Szanowni Państwo, serdecznie witam w sali bankietowej Elba wszystkich przybyłych gości, nauczycieli, rodziców naszych uczniów, wszystkie osoby towarzyszące oraz bohaterów dzisiejszego balu, maturzystów 2022 pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia generała Józefa Bema w Ostrołęce. Kochani maturzyści, stoimy tutaj dzisiaj z rozdartym sercem, bo obok nas toczy się wojna. Współczujemy Ukrainie i jej obywatelom. Bezprawny atak Rosji budzi nasz gniew i nie zgadzamy się na to, ale proszę Państwa, życie musi toczyć się dalej. Jeżeli poddamy się strachowi, poddamy się tej retoryce zastraszenia, to wówczas Rosja zatriumfuje, a my będziemy grali tak, jak oni nam zagrają. Nie możemy na to pozwolić. Dlatego też życie biegnie swoim torem i mimo tych wszelkich trudności spotykamy się dzisiaj na waszym balu studniówkowym. To dla was bardzo ważny dzień, bardzo ważny wieczór. Dziękujemy wam za zaproszenie i cieszymy się, że możemy tu dzisiaj być razem z wami. Jeżeli patrzę na was takich eleganckich, niecodziennych, to przychodzą mi refleksje o upływającym czasie. Przychodzą na myśl słowa piosenki. Upływa szybko życie, jak potok płynie czas. Myślę, że w sercach waszych rodziców duma miesza się ze wzruszeniem, bo przecież nie tak dawno przychodziliście na ten świat. To jakby wczoraj. Nie wiadomo kiedy minęły te wszystkie lata. I czas naszej wspólnej nauki w murach naszej szkoły też nieubłaganie dobiega końca. Tu bardzo gorąco chciałabym podziękować waszym rodzicom. Bez państwa poświęcenia, zaangażowania, pomocy nie moglibyśmy tutaj dzisiaj się spotkać. Myślę, że rodzicom należą się gorące brawa.